Cześć, a dzisiaj poznasz moją opinię na temat suszarki Zelmer ZHD8320B. To jest właśnie ta suszarka, którą tutaj widzicie. Ja tą suszarkę, jak dobrze pamiętam, zakupiłem za około 100 ileś złotych. Teraz też mniej więcej tyle właśnie kosztuje. Bardzo ciekawa suszarka, bardzo duża moc, przede wszystkim 1700 watów. Do tego kwestia samej użyteczności tej suszarki pod tym względem, że na przykład jeżeli wybieracie się gdzieś w podróż, no to też na pewno zależy Wam na tym, żeby taka suszarka zajmowała jak najmniej miejsca, tak? No i tutaj można też sobie oczywiście taką rączkę spokojnie sobie składać, prawda? No i też ona oczywiście będzie miała, taka suszarka mniej miejsca będzie zajmowała w bagażu. Kolejna kwestia to jest też regulacja prędkości. Tutaj, jak sami widzicie, macie dwie różne prędkości, dzięki czemu możecie sobie dostosowywać taką prędkość do swoich preferencji, po prostu tak jak lubicie sobie suszyć włosy, z taką prędkością po prostu będziecie mogli sobie tutaj przy pomocy tych dwóch poziomów dostosować właśnie taką prędkość. Też bardzo ciekawym rozwiązaniem jest takim nietypowym zastosowanie tutaj właśnie takiej nakładki, która jest zwężająca się, tak? A zatem to ma za zadanie właśnie nadać większą prędkość i precyzję temu nawiewowi, tak? Żeby po prostu odpowiednio wysuszyć włosy. No i teraz na ile ja oceniam generalnie korzystanie z tej suszarki? No bardzo pozytywnie to oceniam. Myślę, że 9,5 na 10 to jest moja ocena. Ta suszarka jest naprawdę lekka, zatem też nie męczycie się, jeżeli po prostu suszycie włosy. Do tego mam już ją jakiś czas, a zatem spokojnie mogę powiedzieć, że jest to suszarka trwała, wytrzymała, tak? No i przede wszystkim funkcjonalna, która ma za zadanie dość szybko i przede wszystkim dość skutecznie wysuszyć włosy, a zatem jeżeli na przykład lubicie brać sobie na przykład swoją suszarkę, przypuśćmy, na basen i chcecie sobie dość szybko wysuszyć takie włosy, no to taka suszarka będzie jak znalazł. Czy na przykład jeżeli jedziecie w podróż gdzieś i chcecie po prostu zabrać ze sobą swoją suszarkę, no to wtedy również znajdzie ona swoje zastosowanie. No i też oczywiście można na co dzień w domu sobie korzystać z takiej suszarki, czy to po prysznicu. Ja na przykład robię tak, że jeżeli chcę sobie wziąć prysznic i później jadę sobie gdzieś do pracy, no to po prostu na szybko biorę taką suszarkę, suszę włosy i przed wyjściem po prostu w zimę, żeby się gdzieś tam nie przeziębić, mam już włosy wysuszone dzięki właśnie takiej suszarce. A zatem ode mnie jak najbardziej na tak, tym bardziej, że jest to suszarka bardzo tania. No i wydatki rzędu około 100 zł, no naprawdę jak za taki produkt myślę, że naprawdę się opłaca, tak? Nie wiem, jak to jest z innymi modelami suszarek Zelmer. Natomiast jakby po doświadczeniach z tą myślę, że mogę tutaj śmiało polecić właśnie ten model. Natomiast jestem też ciekaw Waszych opinii, napiszcie w komentarzu, co Wy sądzicie na temat tej suszarki. A tymczasem to wszystko, zachęcam do subskrypcji, do zostawienia polubienia pod filmem. Dzięki za obejrzenie nagrania do samego końca i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.